Od tego trzeba zacząć, że lecę, bo zgubiłem się. Niewiele pamiętam, tarararariaj. Czuję w sobie chuci wiatr. Dobrze jest, bawimy się. Myślom nie ma końca, śnieg zawierucha w nas. Lecę, bo chcę, lecę, bo życie jest złe. Czy są pieniądze, czy nie? Lecę, bo wolność to zew. Lecę, bo wciąż kocham ciebie. Kocham cię.